Siemanko, znów witam w Departamencie Newsów. Dziś pooglądamy trupy Heroesów w HD, pogramy na 8 bitach w różnych odsłonach i zobaczymy, co na State of Play mieli do zaoferowania dla oldschoolowych graczy. Nie zabraknie też ciekawych indyków. Oto 10 newsów w 10 minut. Uwielbiam gierki RetroSouls. Swego czasu przechodziłem hurtowo kolejne Old Towers, Glove czy Misplaced. A teraz mamy kolejną, co się zowie Plyuk, czy jakoś tak. Na pierwszy rzut oka jest trochę dziwna, bo mamy mega przybliżenie na postać, ale widać taki był zamysł na tą grę. Nasz bohater może się klonować i stawać na swoich kopiach, sięgając wyższych kondygnacji celem zdobycia kluczy do wyjścia. Jak w przypadku RetroSouls, zapewne będzie to świetna technicznie gra z logicznym zacięciem i grywalnym gameplayem. W ciemno można ją brać. Jest jeden człowiek na YouTube, który jakiś czas temu pięknie przerobił zamek w Heroes 3 w Unreal Engine, odświeżając go fenomenalnie. No cóż, teraz trudno mówić o odświeżaniu, bo zajął się trupami, konkretnie to nekropolią. A więc sporo nieświeżych jegomości tam sobie bywa. Nie będę tutaj wiele mówić, po prostu zobaczcie to cudo.
And when the dead are rising from their graves, the living shall take their place.
Gdy już jesteśmy przy Heroesach, pociągnijmy temat trochę dalej, bo zaprezentowano nową frakcję w dobrze zapowiadającym się Heroes of the Olden Era. Nowy zamek to Rój, w którym postawiono na owady i inne plugawe robactwo. Choć jest nieco to kontrowersyjne zagranie, bo najprawdopodobniej Rój ma zastąpić Inferno, co nie wszystkim się oczywiście spodoba. Roland przechodzi na emeryturę, ale Amstrad nie zamierza i kolejny tydzień z rzędu ląduje w rozkładówce. Mam słabość do kolorowych platformerów, a Amstrad na kolorkach to się zna. Choć z płynnością skoku tutaj widzę będą pewne problemy. Tak czy owak donoszę, że coś ładnego i wartego obczajenia na 8-bit znowu ląduje.
Czyżby szykowała się rewolucja w Future Racerach? Mamy zapowiedź indyczego wyścigu przyszłości Punk Runner, w którym inspirację autor brał z Need for Speed Underground 2 i filmu Piąty Element. Z tego co widzę, prawdopodobnie robi to jeden gość, więc tym bardziej szacun. W grze czekają nas wyścigi przyszłości w pięknej metropolii, którą zwiedzamy swobodnie, ale podczas wyścigu mamy już ograniczoną trasę, co mi się akurat podoba, bo ja nie lubię open worldów. Gra jest w early access i można się już z nią wstępnie zapoznać. Klasyki odsłona kolejna. Złota Siekiera zalicza kolejną reinkarnację. Tym razem wzorując się na wersji arcade, stworzono port na Neo Geo. Do wyboru wersje MVS, AS i Neo Geo CD. Gra jest za darmola, więc w uczciwej cenie. Wersja Neo Geo CD zawiera rozbudowany soundtrack. Można sobie też wybrać region pomiędzy zachodnim a japońskim. Brakuje mi jednak opcji panie, dej mi ścieżkę dźwiękową z Commodore 64, bo była zacna. Ostatnio coraz częściej gry wideo przenikają do planszówek i na odwrót, więc śpieszę wam donieść, że można niedługo na wspieraczkach wesprzeć grę planszową w świecie Blasphemous. Ta Metroidvania o mega intrygującym designie będzie teraz się starała ten groteskowy styl i rozbudowany świat przenieść na planszę. Nie mam pojęcia, czy ktoś kiedyś w ogóle to wyda w naszym kraju. Pewnie cena też będzie mordercza, więc może właśnie teraz to jest jedyna okazja, by ją zgarnąć. Figurki prezentują się zacnie, podobnie jak właściwie wszystko inne, bo wygląda tutaj wszystko fenomenalnie. Ciekawe, czy za tym wyglądem pójdzie mechanika.
PC Engine, czy jak kto woli TurboGrafx 16, jeszcze u mnie w newsach nie było. Fani skocznych przygodówek mogą zacierać ręce. 16-bitowa moc jest silna w tej produkcji, a to dopiero wczesna wersja. Można pobrać sobie demo, a finalny produkt niestety planowany jest dopiero na przyszły rok. Skakanie, ciachanie i w szlafroku hasanie to jest to, czym pikselowe ninja żyją. Bujając garba do energicznej melodyjki. Bujaj zatem i ty. Wpadłem ostatnio na niezłą indyczą zapowiedź. Neon Inferno wygląda jak żywcem wyjęty z automatów arcade. Jest też wszechobecny scanline, możliwość grania na dwóch i tona akcji jak na run and gun przystało. Demko na Steam można już pobrać, choć dokładnej daty premiery nigdzie nie widzę, prócz lakonicznej informacji o 2025 roku. W każdym razie zapowiada się super. U Sabermana można podziwiać pojedynek w samo południe, jaki odbywa się na Commodore 64. Nie jest to jakiś tam pif-paf z pistoletem wielkości sikawki. Oj nie, tutaj walcowana stal idzie w ruch, rąbiąc niczym Rudy 102 w tygrysa. Nad kanionem bowiem możecie z kumplami strzelać się z czołgami w pojedynku 1 na 1. Bardzo fajny pomysł i pewnie na niejednym evencie będzie teraz grane. Niedawno odbyło się PlayStation State of Play i choć były tam fajne zapowiedzi, ale także i gorsze, to z retro światka było tylko kilka zajawek, nie wartych osobnego odcinka, więc zamieścimy to w jednym newsie tu i teraz. Pojawił się nowy gameplay z Onimuszy prezentujący nową postać, ale że tak powiem, ja to jej już nie lubię. Czekam na dobry remake Onimuszy 3. Ponoć pytano agenta Jeana Reno, czy byłby gotów użyczyć raz jeszcze swojego wizerunku.
No i ponoć francuski aktor nie ma nic przeciwko, więc czekam. Tym bardziej, że ta nowa postać w nowej Onimuszy to jakaś padaka. A propos remake'ów, na State of Play zaprezentowano też trailer Metal Gear Solid Delta Snake Eater, czyli remake'u trzeciego MGS-a z PS2.
And you can bring as many friends as you want.
Kolejny wart odnotowania news to kolejna odsłona Shinobi od Segi, który zapowiada się oldschoolowo i na koniec Darwin's Paradox. Fajny kolejny raz oldschoolowy indyczek, także mały seans przed nami. Zapraszam.
What got them so riled up?
Each weapon a tool, each tool a part of the whole. This is the mastery of shinobi.
He's coming here, I'm sure of it. America is out to destroy the Shagohod and get its hands on your inheritance. The Philosopher's legacy. Then they're out to kill me as well.
What's the story between you and the boss?
I to tyle na dziś. Na jutro też się coś znajdzie do opublikowania, choć będzie to drobny akcent zapowiadający nadchodzące wiosną materiały od Szyszki. A tymczasem my widzimy się w przyszły piątek na kolejnych 10 newsach w 10 minut. Cześć!